Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends. Proszę Państwa, zabieramy się za nagrywanko przedurlopowe i tym samym wracamy sobie do serii, w której oceniamy frakcję. Daną frakcję bierzemy sobie pod taki reflektor i patrzymy na każdego zawodnika, czy warto, czy nie warto, czy polecamy. No i tak dzisiaj zaczniemy sobie dalej. Zaczniemy sobie dalej. Ostatnio się starałem, żeby to jakoś sprawnie poszło, żeby, wiecie, też nie przedłużać, żeby na tych takich czempionów, których tak a, to są średni nawet, to już tak nawet nie polecać, bo, bo tak mi się wydaje, że teraz jest, jest prościej w sensie zacząć z jakimś takim czempionem, na którym się można skupić, żeby go zrobić i jakoś później, żeby wleciały takie epiki, chociażby, które już coś więcej nam wnoszą do tej gry. Dzisiaj na talerzu krasnoludy. Krasnoludy i powiem wam szczerze, że to chyba będzie najszybszy z tej serii y, odcinek, bo po przeglądnięciu się, po przyglądnięciu się tej frakcji, oczywiście zaczniemy sobie y, od samego dołu i gdzieś będziemy zmierzać ku górze, to ja jestem dość rozczarowany. Ja jakoś mam sympatię, nie wiem, czy to przez jakieś takie, wiecie, filmy, które się widziało, że ja lubię tą frakcję, że ja bym chciał, żeby te krasnoludy były wręcz potężne, że, że są oczywiście potężne krasnoludy, do których zaraz przejdziemy, których y, można z czystym sercem polecić, ale gdzieś jak tu zacząłem patrzeć od dołu, słuchajcie, ten, na te uncommony, na te wszystkie rery i tak sobie przypominałem nawet frakcję, to ja, słuchajcie, nigdy żadnego rera z krasnoludów nie zrobiłem. Co więcej, ja nawet chyba nie myślałem o tym, żeby zrobić. Jedynie gdzieś tutaj może z, z, z tych voidów tutaj, gdzie tutaj jest rozmowa może o jakichś bardziej Fire Knightach, coś klanbossowego, ale tak poza tym, tak poza tym to z czystym sercem ja nie jestem w stanie wam nikogo stąd polecić, powiem wam. Na początek gry, żeby robić, żeby na, na jakieś sześćdziesiąte levele wbijać, no nic. Nic, tak sobie patrzę, że tu same, same kurczaki. Same kurczaki. Jak sobie tak pójdziemy na te voidy, popatrzymy na Bulwarka, który gdzieś tutaj cztery tysiące tych ocen ma i cztery siedem na clanbossie, tak jak mówiłem, no mamy tu ten weekend, mamy tutaj ten H P burn i mamy tutaj yy, szansę na przedłużenie wszystkich debuffów na, yy, na atakującym. Ale czy gdzieś jest to wystarczające aktualnie, żeby takiego zawodnika śmiało polecić, żeby go y, robić na samym początku i na tym clanbossie? Tak się, tak mi się wydaje, że, że nie do końca już. Że już nie do końca przy tym, z czym możemy zaczynać grę, z tymi kodami promocyjnymi, które też pozwalają nam na danego epika.
No gdzieś wydaje mi się, że jest, jest to już za mało. Painsmith tutaj nie, to, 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 to nie on. Dirgol to był yy, na... tak? No on, on miał tu multihity, więc on gdzieś tutaj pewnie na Fire Knightie gdzieś największe oceny. Ale czy jest to wystarczająco? No, nie ma się na czym oprzeć. Jedyne co, wiecie, kto mi przyszedł tutaj do głowy z obecnymi blessingami, które weszły do gry, gdzie ten zawodnik był? Avir to był chyba. I tak popatrzyłem sobie na takiego Avira i patrzyłem na jego A dwa, tak, który atakuje wszystkich przeciwników i patrzę sobie decrease attack, decrease speed, mniejsze wersje. I sobie myślę, kurczę, może przy tym, yy, przy tym blessingu, co teraz jest, że te mniejsze wersje mają szansę zamienić się na większe wersje, no to może gdzieś, ale później czytam, że tu jest ten warunek, że ten decrease speed jest umieszczony pod tymi, którzy mają poisony, więc gdzieś go trzeba by było też połączyć z jakimś takim A O E poisonerem, bo on tu niby na A jeden poisonuje, ale ta szansa no czterdzieści pięć procent, poison rzeczywiście pięć procent. No ale czy to jest wystarczająco, żeby takiego Avira też wam polecić? No, no też mi się wydaje, że nie. Też mi, też mi się wydaje, że nie. On gdzieś tutaj ma, no, Faction Wars użycie. No tak, o nim pomyślałem tak, że, że bo on tu jeszcze ma fill turn meterka, heal o piętnaście procent, bądź co bądź jest, jest to czteroturowy, no ale nie zapominajmy, że jest to yy, postać rare, sto dwa speeda, base. No nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Tak jedynie on tutaj mi się jakoś yy, nasunął, że może bym z nim pokombinował, jakbym takiego sześcio, sześciogwiazdkowy blessing do niego wylosował, to gdzieś bym pewnie się pozastanawiał, gdzieś bym pewnie się pozastanawiał, więc przechodzimy dalej. No te, tym oto sposobem dosłownie tutaj nie ma się na kim skupiać. Ja z czystym sercem wam nikogo tutaj yy, nie polecę, żebyście yy, robili. I, ale wiecie co? Tak sobie pomyślałem, że idąc na górę wcale nie jest tak kolorowo też. Wcale nie jest tak kolorowo, jak sobie tak popatrzymy, bo jest tu parę takich perełek. I tą oczywiście perłą jest no, zawodnik numer jeden, którego trzeba poruszyć, którego jak wejdziemy, dziesięć tysięcy ocen i myślę, że jak klikniemy na oceny, to oceny mówią też same za siebie, gdzie, jak, kiedy yy, go zastosować. Słuchajcie, no Geomancer, yy, główny skill można powiedzieć, yy, to, to, jest, to jest to, tak, który całkowicie turn meterek tutaj zbija danemu zawodnikowi, jest to umiejętność trzyturowa, umieszcza H P burna i weaken. I to w połączeniu w, z pasywem, który yy, Zmniejsza otrzymywane obrażenia i kiedy jeszcze odbija obrażenia i to wszystko musi być umieszczone przez Geomancera, ten H P burn, tak? To on, on czyni te cuda, on czyni to, tą jego potęgę. Tą jego potęgę, która też na A jeden tak naprawdę bądź co bądź przydaje się, na A dwa, przepraszam, skill, który skillu, kradnie wszystkie buffy, mm, jeśli ktoś jest pod H P burnem. Tak, tylko pod H P burnem? Nie, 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 nie. Stiluje i on kradnie, jeśli ktoś jest pod H P burnem, a tak to usuwa po prostu, tak? Yy, no i tutaj mamy jeszcze Decrease Accuracy A O E. Geomancer, słuchajcie, no nie dość, że na Clanbossie robi cudowną robotę, to na Doom Towerze robi przepiękną, yy, naprawdę, no to jest automatyczny na sześć gwiazdek go można cisnąć, tu nie będzie żadnych, żadnych, słuchajcie, takich myśli, że o, żałuję, że go, że go zrobiłem, a zrobiłam i, i, i nic z tych rzeczy. Nic z tych rzeczy. No i jak tak patrzymy dalej, no nie? Patrzymy dalej, no jest Demyfa, która cudownie działa na Clanbossie, cudowną z, z nią team możemy zrobić. Tutaj nie ma co długo o niej opisywać, ma block damage, trzyturowy, tutaj jeszcze podwyższenie czasu trwania buffów i e, obniżenie czasu trwania debuffów. No, Demyfę też z czystym sercem możemy polecić, tak? To są te dwie takie perły w tych y, epikach. I później się już robi gorzej. W ogóle nie wiem, czy widzicie, że ich jest jakoś mało, tych epików. Ich jest po prostu jakoś mało. Nawet drugi rząd nie jest zapełniony. No i później kogo jeszcze stąd możemy polecić? No myślę, że możemy skupić się na Connelly, która jest bardzo ciekawym dla mnie czempionem, który pote-, ten, ten czempion potrafi w ogóle wysolować Bumala. Yy, tym, że ona daje tak naprawdę debuffa, usypia jednego z naszych sojuszników, bądź też siebie i zaatakowana leczy się i od razu ma, ma tak naprawdę yy, turę. Bardzo ciekawa mechanika. Tutaj mamy też A O E Sleep i tutaj mamy jeszcze yy, szansę na podwyższenie cooldownów yy, i jakiegoś skilla tego zawodnika, którego atakujemy, jest sto pięćdziesiąt procent szans bądź co bądź i osiemnaście procent aura na, na speeda. No Cornelię z czystym sercem też mogę polecić. Ja byłem z, jej, z niej zadowolony. Nie byłem, bardzo nie byłem pewny, gdy ją robiłem, ale w takim moim mid-game'ie przydała mi się niesamowicie. Niesamowicie. Zrobiła mi robotę na, na Bumalu. Yy, głównie chyba ten Doom Tower, tak sobie pomyślałem, że ona, ona tak będzie fajnie działała, ale przez długi czas stosowałem ją też na arenie jako tą, która po prostu ma sto procent szans, żeby tutaj tego slipa zrobić. A O E miała jeszcze aurę ze speedem, także Mm, naprawdę, naprawdę przy, przydat, przydatna postać. Oczywiście na Faction Wars nie zapominajmy, bo to niby takie, takie nic teraz, jak o tym myślę, jak już to zrobiłem, ale gdzieś jak ktoś jest w trakcie, to zdecydowanie też się przyda na taką kontrolę, na taką, ten heal naprawdę, który usypia, też jest rewelacyjny. Kto tu, kto tu dalej? Myślę, że zawsze chciałem ją, ją spróbować, słuchajcie. Zawsze chciałem ją spróbować i planuję ją spróbować, chociaż gdzieś nie śpieszy mi się może aż tak przez ten, że teraz mamy te empowerment, więc gdzieś myślę o tym, że jak już jest ten epic, to fajnie, jak już jest ten empowerment zrobiony, żeby go tak y, docisnąć teraz, że, że będą potężniejsze te epiki. No Gala zdecydowanie postać raczej polecana przeze mnie tutaj na arenę. Ona w swoich tych wszystkich skillach, gdzie tu ma, y, ignoruje trzydzieści procent defa, tutaj ignoruje pięćdziesiąt procent defa, tutaj y, każdy hit ignoruje dwadzieścia pięć procent y, defa. Jest to postać ciekawa. Jest to postać, która potrafi naprawdę uderzyć na arenie. Jak widzimy tutaj jeszcze, jak ma full H P na tym skillu, po użyciu tego skilla, to otrzymuje jeszcze dodatkową turę. Także wszystkie to są ataki tak naprawdę na jednego przeciwnika, ale można śmiało wyeliminować powiedzmy dwóch takich main zawodników na samym początku. Także Gala z tych, z tych epików myślę, że do wspomnienia. Na pewno do wspomnienia jest też Morak, która tutaj może nie ma tego team, team upu z wszystkimi sojusznikami, żeby zaatakować, ale gdzieś nawet ten skill na Fire Knighta myślę, że jak najbardziej jest, jest przydatny, przy tym, że jeszcze jest tu warunek, że otrzymuje ekstra turę, jeśli to zabije e, danego przeciwnika. Mm, tutaj warto wspomnieć, że to jest trzyturowy strengthen też, który jest, nie, nie, nie wiem w ogóle, czy jest spotykany, czy jest niespotykany. Co do, do epików na trzyturowych mm, cooldownie e, razem z atakiem, bądź co bądź. No i tutaj taki da-, double hitter. Myślę, że zdecydowanie e, z tym kontratakiem jeszcze pod Fire Knighta może być przydatna. No i oczywiście pod Faction Wars również. Pod Faction Wars również. E, z epików później robi się tak troszkę leciwie, że tak powiem. <laughs> Leciwie z tego względu, że mamy tutaj pewnych takich, yy, ja, ja to odbieram takie epiki, które są dobre, ale są już stare po prostu. Ale czy... No bo mamy tutaj na przykład, na, na przykład takiego Grizzled Jarla, którego śmiało można użyć gdzieś na clan bossie i pokombinować z nim. On ma tu blok, e, blok buffa na trzy, trzyturowym e, cooldownie, tylko że to jest jedno, jed, jedna tura.
Mamy tutaj A O E Decrease Attack. Mamy tutaj tak samo Rear Guard Sergeant. Może nie będę się już rozwodził nad, nad, nad wszystkimi tymi skillami. Gdzieś, a, a właściwie no, chyba o to chodzi, żeby trochę się porozwodzić w, w takim, w takim filmiku, więc, więc dlaczego by nie? Yy, rozmawiamy tutaj głównie, mam, mam wrażenie też o, o takich klan bossowych. Yy, tak mi się to kojarzy przynajmniej. Ja na nich tak patrzyłem, że tutaj mamy ten Ally Protect chociażby, Continuous Heal, mamy tutaj Decrease Attack i mamy tutaj Decrease Defense. I taka Rear Guard Sergeant yy, zdecydowanie może, może przyjść jako taka, taka solidna pomoc na takiego clan bossa w przeżywalności, w umieszczeniu tych debuffów. Gdzieś tutaj jedynie tych, tych książek, jak patrzymy, to sporo tutaj jest na, na tym yy, A dwa. Gdzieś może tutaj przez to, no ile, ile tu jest razem książek? Czekajcie, tu jest siedem, tak? siedem plus dwa, dziewięć plus cztery, trzynaście książek epickich. No nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Właśnie to się, to, to się tak zaczyna robić, że też Rugnor tutaj na przykład też ma bardzo dobre na, na, na clan bossa, tak? Ma, ma, mamy Leech i mamy tutaj Decrease Defense z Weekend, tylko że to jest umiejętność też czteroturowa. Czteroturowa. I tu się po prostu się robi tak, że ja do końca nie jestem pewny ich polecenia, tylko że z drugiej strony jak zabieramy się powiedzmy za, za takie Faction Wars i zostają takie krasnoludy i nie jesteśmy obdarzeni nie wiadomo jaką pulą czempionów legendarnych mamy do dyspozycji te, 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 te rare'y, te epiki, no to kogo tu wybrać? Myślę, że na pewno Rune, Runekeepera, jeszcze nie mogę o nim zapomnieć, bo on y, bardzo mi pomógł akurat na Faction Wars, specjalnie go podciągnąłem, ale to też się tak złożyło, że nie potrzebowałem go już robić na sześć gwiazdek, zostawiłem go na pięciu, y, pięciu gwiazdkach, bo pamiętajcie, że do, do, do tych Faction Wars to nie, nie wszystkich trzeba do, wiecie, do sześć zero maksować. Mm, no ale on gdzieś tutaj Leech, gdzieś tutaj ten Increase Attack z fillem turn meterka, trzyturowa umiejętność. Tutaj mamy usunięcie wszystkich debuffów ze wszystkich sojuszników, jeszcze heal i umieszczenie Continuous Heala, czteroturowa umiejętność. Gdzieś on wydaje mi się, że jeszcze jest taki godny polecenia zdecydowanie, że jak go wylosujecie i myślicie o tych krasnoludach, to Runekeeper jest naprawdę na sam początek fajną, fajną postacią. Ogólnie taki, taki fajny, taki fajnie wyglądający. Taki prosto. Te, te szczegóły już widać, że takie są, że jakby on teraz został, zro-, tak, że tak powiem, reworkowany, to, to wyglądałby pewnie bardziej tak, wiecie, tak clean. Eee, dobrze.
Czy ktoś jeszcze tu? Czy ktoś jeszcze tu? No nie będę wam, nie, nie mam serca, żeby jakiegoś Fotbora polecać wam na, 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 na Fire Knighta w tym momencie z trzyturowym, z, z jego triple hitem i tutaj A O E decrease defensem czteroturowym, bo to jest, widzicie, to te czteroturowe, czteroturówki. Ja, ja mówię wam, ja jestem zawsze fanem trzyturowych umiejętności. No dobra, tutaj yy, nie, to też jest trzy, jeszcze mi się wydawało, że to czteroturowe, trzyturowe, no właśnie, dlatego jest fantastyczny. <laughs> Dlatego jest fantastyczny. Dobra, słuchajcie. Tyle z tych epików. Ja myślę, że, że tutaj już nie mam, nie mam tutaj po prostu, yy, nie ma kogo. Nie ma kogo, no mówię wam. No jeszcze Isabel można, można wspomnieć, że na Bumala tutaj bombowa zawodniczka, ale tak, żeby ją robić yy, od razu, to, to no niestety. Yy, moja pula tutaj yy, krasnoludów nie jest yy, wyśmienita, znakomita. Yy, możemy tutaj szybko sobie polecieć przez yy, Wojdy, Senny zapomniałem, szczerze powiedziawszy. Zobaczmy tutaj podpowiedź. Dobre, dobre podpowiedzi są naprawdę, więc tutaj Sennę szybko y, zobaczymy, bo samej, sam za, zapomniałem jej. Aktywacja Continuous Heala na każdym zawodniku sześćdziesiąt procent szans, ok. Czyli tutaj gdzieś Continuous Heal jest, trzyturowa umiejętność, wspaniale, oczywiście. Increase Speed, Continuous Heal na wszystkich sojuszników i Fill Turn Meterka dwadzieścia procent, a tutaj mamy Revive pięćdziesiąt pięćdziesiąt i później Team Up ze wszystkimi, który, którzy zostali wskrzeszeni, żeby zaatakować z, y, przeciwnika z najmniejszą ilością zdrowia. I oczywiście użyją skilla podstawowego, jest to umiejętność czteroturowa. Yy, ale tu rozumiem, że nie ma warunków, że to nie przydaje się, kiedy wszyscy yy, żyją. Tak. Yy, kiedykolwiek Continuous Heal jest aktywowany na którymkolwiek z sojuszników, filluje turn meterek wszystkich sojuszników o pięć procent. Na koniec rundy tego czempiona podwyższa czas trwania Continuous Heala na ok, na, los, już na losowym, już myślałem, że na wszystkich to był kosmos jakiś. E, I no dobra, no to z czystym sercem zdecydowanie, no to Senna, Senna jak najbardziej, Senna piękna. Akrizja piękna, potrafi smagnąć niesamowicie, oczywiście czekamy na nią z moją czterogwiazdkową e, duszą do niej, e, z oczekiwaniem, także to postacie zdecydowanie godne polecenia. Tormin, szczerze mówiąc, ja go tak zrobiłem w tym Titan evencie, który gdzieś już tam minął jakiś czas temu. Niewyksiążkowany. Ja wiem, słuchajcie, Tormin taki, tak, zagwozdkę mi tak y, czasami przynosi. Ja myślę, że ten Tormin, on potrafi jeszcze namieszać czysto arenowy też, y, czy, czy do kontroli y, postać, ale ja myślę, że ja, ja go zrobiłem.
No tylko że mnie nie zachwyca, ale może nie zachwyca mnie dlatego, że nie, nie, nie dałem mu książek, więc widzicie, tutaj jeszcze mam takie, takie, że ja, ja ciągle uważam, że Tormin ma, ma w sobie coś takiego, że oczywiście nie jak jakieś tam late areny, że, na, że namiesza wam i nie wiadomo, co on zrobi, ale że gdzieś jeszcze, gdzieś jeszcze potrafi. Gdzieś jeszcze potrafi Gnut, nie wiem, czy go muszę przedstawiać. Nie wiem, czy go muszę przedstawiać, tego zawodnika, yy, który, no taki Josiek typowy, yy, gdzieś tam na farmie pracujący. Yy, ja, ja tutaj go, go tak mam, więc już go, go tak nie postrzegam. Nie, no słuchajcie, jedna chyba z lepszych postaci w grze, tak szczerze powiedziawszy. To jest, jeśli mam się zastanowić, no to chyba najlepsza fuzja, jaką zrobiłem do tej pory. Nie ma, nie ma kogoś lepszego. Po prostu ten skill tak bije bossy, jest tak użyteczny, na, po prostu wszędzie można go użyć, tego gnuta. Jest, jest niesamowity. To jest ta perła właśnie. To, to, to jest to, że te krasnoludy mają takie perły. Mają perły Geomancera, mają perłę Gnuta, mają perłę Akrizję i, i, i to jest właśnie to u nich, nie? I reszta jest taka, że, że wiecie, że tu można jeszcze polecić na przykład y, Trunda, która gdzieś tam troszkę już zmalała z tym swoim, swoimi obrażeniami na arenie, ale jak najbardziej jest dalej godna po, polecenia. Underpriest Brogini gdzieś też zmniejszyła się jego jakość, jak te Infinity Teamy gdzieś tam przestały istnieć, chociaż dalej myślę, że jest bardzo fajnym czempion, czempionem. Harding też ta, ta cała może trzy i pół? Tak tego Gofreda obejmiemy takim trzy i pół. Yy, Gofred to moim zdaniem taka postać unikalna na arenę z, z tym jego pasywem, który gdzieś tutaj zapobiega temu ostatecznemu ciosowi na naszego chociażby Nukera, jakby miał zginąć, i daje mu tego blok, blok damage. Dużo kontroli w nim, provoke, decrease defense, tutaj mamy stuna jeszcze, gdzieś tutaj jest ten increase defense i usunięcie jakiegokolwiek decrease defa czy, czy weaken z wszystkich sojuszników. Gdzieś on tak czysto na arenę byłbym go w stanie polecić. I później zaczyna się już gorzej, tak? Jak, jak tutaj idziemy, Mountain King, no myślę, że no dobra, postać, która dalej potrafi gdzieś tam uderzyć, ale jakoś nie jest kosmiczny w moich oca, o, w moich ocach, w moich ocyskach nie jest kosmiczny. Bo, Boragar tak samo, Groniar to w ogóle jest, to jest wstyd. Tak powiem wam szczerze, to jest wstyd dla gry. Ja czekam naprawdę, aż oni się wezmą za te postacie z Doom Tower Hard i, i zrobią im jakiś kompletny rework, bo to jest naprawdę żenujące, że postać, którą tyle czasu trzeba poświęcić na tą grę, ma takie oceny. To jest coś naprawdę, jakaś pomyłka.
Jakaś pomyłka, yy, Nari, Keira, Samar, którego mam dwie kopie i nie zrobiłem ani jednej, no to chyba gdzieś mówi też trochę samo za siebie. Mauli, myślę, że nie jest aż taka yy, fajna kontrola. Fajna kontrola z prowołkiem, który tu ma, który umieszcza i pięćdziesiąt procent szans, jeśli nie, no to na, na dwie tury. Tutaj jest po prostu umieszczenie, nie, nie że szansa, tak? Także yy, pod tym względem też yy, gdzieś tutaj ta Mauli. Słuchajcie, nie wiem, czy się rozgadałem, czy się nie rozgadałem, dwadzieścia dwie minuty z tego co widzę. Został nam Frolni, no ale to o Frolnim, czy my będziemy gadać o Frolnim, jak zdobędziemy go dopiero za pięć lat. Wtedy pogadamy, myślę, o Frolnim. Frolni, ja nie wiem, ja, ja do tych mitycznych nie podchodzę z jakiejś strony, mam wrażenie, czasami obiektywnie, bo no zresztą chyba do każdego się podchodzi subiektywnie trochę. Ja po prostu bym chciał jakiegokolwiek mityka załapać. Frolni nie ma powalających ocen, ale jakbym wylosował Frolniego, to myślę, że bym się i tak nie pogniewał z tego wszystkiego, ale myślę, że my tutaj te wszystkie mityczne postacie omawialiśmy, więc nie będziemy tutaj gdzieś skupiać się na Frolnim. Myślę, że jak ktoś wylosuje z was mityczną postać, to tak czy tak ją zrobi, żeby wytestować, bo i tak już na sześciu gwiazdkach jest, więc nie ma, nie ma nawet wysiłku jako takiego, żeby przetestować yy, taką mityczną postać. No i, no i sami ocencie teraz tak, jak przeglądnęliśmy tych krasnoludów, że, że jest to dość kurczę słaba frakcja. Znaczy pod tym względem, że jest tych parę pereł, które naprawdę są, są perłami w grze, tak jak, tak jak mówiłem, Akryzja Gnut czy Geomancer, to naprawdę robi się tak mocno, mocno przeciętnie. No Demyfy, jeszcze nie można jej o niej zapominać, bo ona naprawdę robi dużo drużyn na Clanbossa. No ale to tak, to tyle. Dodajcie jakieś krasnoludy, szczególnie epików. Plarium! Prosimy o potężnego kras- krasnoluda. Tak. <laughs> Taki jest wniosek, słuchajcie, po tym odcinku. Ja osobiście, tak jak mówiłem, mam, mam, mam ja lubię krasnoludów. Ja lubię krasnoludów, Underpriest Brogini, Handing. Czekam na was, żebyście tu zawitali. Oczywiście Akryzja Senna. O Sennie też nie można zapominać, bo ona tak stosunkowo nowa, ale bardzo mocna z tego, co wyczytaliśmy dzisiaj, a gdzieś, gdzieś zniknęła. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Ja się kłaniam. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej frakcji. Może możecie napisać jakiegoś ulubionego czempiona z, z tej frakcji, ale, ale bez Gnuta. Bez Gnuta i bez Geomancera. No i teraz. I bez Akryzji. No proszę. <laughs> I już nie, i może nie zrobi się tak prosto. No jeszcze trundę by wam odebrać i już, już tyle. Dobra. <laughs> e, dobra, trzymajcie się. Jak się podobało, to zostawcie coś po sobie, jakiegoś lajkosa, komentosa czy subitu i widzimy się w następnym odcinku. Siemano.